Cześć, witajcie na kanale Prosta Bułka. Dzisiaj przygotujemy pyszne pomidorki w sosie rosyjskim. Zostawcie lajka, dodajcie subskrypcję. Zaczynamy. Do stu mililitrów oliwy z oliwek dodajemy łyżeczkę soli, pół łyżeczki pieprzu, dwie łyżeczki estragonu, posiekaną małą cebulę, sześćdziesiąt gramów miodu, pięćdziesiąt gramów keczupu oraz czterdzieści gramów koncentratu pomidorowego. Całość mieszamy do momentu połączenia się wszystkich składników. Otrzymaną zalewę dodajemy do sześciuset gramów sparzonych i obranych pomidorków koktajlowych. Teraz przekładamy do słoika i szczelnie zamykamy.
Tak przygotowane pomidorki po rosyjsku wkładamy do lodówki i zostawiamy na dwadzieścia cztery godziny. Będą one świetnym dodatkiem do świeżego pieczywa. Polecam i życzę smacznego.